Wiatr i cisza. Jadzia Niedolistek. Na rozedrganej pajęczej nici wiatr gra, sentymentalny furiat, co po świecie gna. Wsłuchany w błogą ciszę, w rytm jej melodii się kołysze. Chciałby dotknąć jej wnętrza, rzeźbić każdą chwilę, wraz z nią po łące biegać, łapać szczęścia motyle. Pieścić ją delikatnym szmerem leśnego strumyka, co krystaliczną czystością w głąb duszy przenika. Kocha jej delikatność, lecz jak ma się zbliżyć, gdy porywcze serce nie chce się wyciszyć?